Jacek, błagam cię, to na koncert.
Nie. Boże.
Sukienka.
Jak ładnie ci w tej sukni.
Na, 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 najlepiej jej w tej sukni. Na, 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 żartowałam. Na, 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 ta, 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 ta. Sukienka ma fajny kolor, dobry print kwiatowy, ale totalnie to nie grunge'owy klimat i to nie ten kierunek.
O, jednak powrót do czarnych spodni.
Chyba wracamy do koncertu.
Chyba.
Wydaje mi się, że to będzie najlepszy pomysł. Czarne spodnie.
Tak, te spodnie są trafione.
One muszą zostać.
No a co do tego założy jej na górę?
A może coś błyszczącego tam masz?
Zostawimy to.
Błyszczące.
No może być, no.
Cała Justyna.
Dobra, niech stracę, zobaczymy. Dobra, będzie na ciebie, słuchaj.
I są cekiny, są cekiny.
Czy to są takie cekiny, że można robić dół, góra, różne wzory?
No kochaj ją, ojej.
O, no popatrz, no zobacz, no on nawet tutaj, zobacz, wymyślił coś.
Kochaj ją. To szkoda, bo to taka wisienka na torcie.
O Boże, aż mi się naprawdę złamał, <laughs> bo to naprawdę jest prawdziwe, że on ją tak kocha.
Dobrze, teraz rączki do tyłu. Okej.
Jacek też się lubił przebierać. On zawsze takim był, wiesz, dzieckiem scenicznym.
Aha.
Przebierał się za Batmana, za Zorro. <laughs> Słuchaj, jak był małym dzieckiem.
Aha.
Synuś ładnie ubrał Justynkę, co?
Tak, bo się świeci.
Teraz bym chciał, żebyś dała mi rękę i żebyśmy poszli razem do lustra.
Ona poszłaby na koncert w takiej stylowie.
Uwaga, jesteś gotowa?
Tak. <laughs> Ale czaderska stylówka!
Ale powiedz, jesteś tylko miła, czy rzeczywiście ci się podoba?
Tak! To pasuje stylowo do siebie i ta kurtka jest świetna. Tę kurtkę to można by było do wszystkiego tak naprawdę założyć, prawda?
Wiesz co, najbardziej mi zależało na tym, żeby właśnie tą bluzką przełamać ten taki rockowy, czarny, oklepany schemat.
Cześć kochani. Klub, koncert, w tym kierunku idziemy, tak?
Tak.
Fajna stylówka, dobre spodnie. Powiem wam, że tak rockowo, z charakterem.